Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy słuchacze naszego diecezjalnego Radio Nadzieja. Chciałem Wam złożyć jak najlepsze życzenia na te nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Świętujemy, będziemy świętować w czasie pasterski przyjście naszego Zbawiciela. Chrystus narodził się w Betlejem, przemienił, zmienił historię całego ówczesnego świata. Od tego momentu Jego narodzin liczy, liczy się czas i liczy się historia. Wiem, że wielu z Was nasze radio diecezjalne Nadzieja towarzyszy w Waszym życiu. Modlicie się razem z tym radiem, słuchacie różnych audycji, ale słuchajcie tego radia nie tylko na terenie naszej diecezji, ale będąc nawet za granicą przez internet, to radio też towarzyszy różnym wydarzeniom naszego życia. Życzę Wam, drodzy bracia i siostry, drodzy diecezjanie i goście, którzy przybyli na teren naszej diecezji, aby te święta jeszcze bardziej umocniły naszą wiarę, przybliżyły do Chrystusa, ale też przybliżyły nas do siebie, abyśmy wszyscy poczuli się jedną Bożą rodziną. Błogosławionych i świętych świąt Bożego Narodzenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.